Ula z Sanatorium Miłości traci cierpliwość, czekam aż mi się oświadczy. Sanatorium Miłości tym razem połączyło tylko jedną parę. W Mikołajkach miłość znaleźli Urszula z Poznania i Stanisław Stanley z Mysłowic. Od czasu, gdy byli na Mazurach, minęło już kilka miesięcy, a od emisji show w T V P kilka tygodni, to Ula i Stanley nadal się spotykają. Kobieta jednak czeka na kolejny krok ukochanego. Sanatorium Miłości. Ula i Stanley znaleźli miłość. Sanatorium Miłości, choć chętnie oglądane, to w tym roku nie wzbudziło sympatii widzów. Mieli wiele zastrzeżeń do doboru uczestników. Uważali, że cały program zdominowały dwie osoby. Podobnego zdania byli zresztą sami kuracjusze. Wielu z nich zabierało głos po emisji randkowego show, wytykając produkcji, że w zasadzie pokazywała tylko kilka osób, kompletnie ignorując innych uczestników. Dlatego może takim zaskoczeniem był wybór na królową turnusu Urszuli z Poznania. Według niektórych Ula nie wyróżniała się niczym w Sanatorium Miłości, a jednak uczestnicy na nią głosowali, uznając ją za najbardziej sympatyczną osobę na turnusie. Sanatorium Miłości. Ula czeka na konkretne deklaracje. Urszula z Sanatorium Miłości siedmiu w programie była zupełnie zauroczona i zajęta Stanisławem z Mysłowic. Oboje zakochali się w sobie. Do czasu zakończenia emisji randkowego show nie mogli ujawniać swoich uczuć, jednak krok po kroku budowali w zaciszu domowym swoją relację. Jak informowali ostatnio, nie mieszkają na co dzień razem, bo każdy z nich ma jeszcze obowiązki w rodzinnych miastach, ale to wkrótce ma się zmienić. Stanisław jest gotów przeprowadzić się do Poznania. Na razie jednak para planuje wspólny urlop, a nawet dwa. Para wybiera się na początek do Irlandii, gdzie Ula ma znajomych. Ja już tam byłam, Stanley będzie pierwszy raz. Od dawna mamy zaproszenie od znajomych i teraz wreszcie lecimy razem, opowiada Ula, w rozmowie z Faktem. Może to będzie okazja na coś wyjątkowego, dodaje tajemniczo Stanley. Zapytany, czy planuje wreszcie oświadczyć się Uli, odpowiada: jeśli już, to będzie to spektakularne wydarzenie. Z kolanem, pierścionkiem, bukietem i zachodem słońca, zapewnia Stanley.
Czekam, aż mi się oświadczy, dodaje Ula. Sanatorium miłości. Stanley się ociąga. Oboje twierdzą, że ich związek dał im poczucie spokoju i spełnienia. Przy nim przesypiam całe noce, co dawniej było niemożliwe, mówi Ula. Stanisław z Sanatorium Miłości Siedmiu potwierdza słowa ukochanej. Przy niej też wszystko mnie opuszcza. Zasypiam spokojnie i czuję, że jestem dokładnie tam, gdzie powinienem być, dodaje Stanley. Po powrocie z Irlandii para planuje kolejny wypad. Tym razem do ciepłych krajów. Przedłużymy sobie lato, żartują. Może to właśnie tam będzie okazja do złożenia sobie obietnic przy zachodzie słońca?